Profilaktyka to jedno z zadań polskiej policji, dlatego każda okazja do rozmowy o bezpieczeństwie jest dobra.
Policja wróciła do programu PaT pod nową nazwą Przyszłość a Ty. Okazało się, że to jest jeszcze ważniejsze niż kiedyś. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj jeszcze bardziej dzieciaki są w internecie.
Na początku byłam trochę sceptyczna, ale teraz cieszę się, że tu jestem.
I jeszcze trudniej z tego internetu je wyjąć.
Nigdy nie myślałem, że będę aktorem, ale teraz w sumie jest to fajna przygoda.
A chodzi o relacje. PaT to jest spotkanie. Spotkanie młodego człowieka z młodym człowiekiem.
Do spektaklu Sekret wyłoniliśmy 37 uczniów naszego powiatu.
To ważne wydarzenie, dlatego musimy się dobrze przygotować.
Chodzi o realne relacje, w których się ci ludzie wspierają. Dzisiaj robimy spektakl edukacyjno-profilaktyczny Sekret. Kiedyś robiliśmy dzwonek, robiliśmy blackout, dzisiaj Sekret w Strzelcach Opolskich. Bądźcie z nami. Chcecie pięknie żyć, bo jesteście piękni. Jesteście pięknymi ludźmi, którzy mają marzenia, ambicje. Chcą pięknie żyć. I opowiadacie to nie tylko sobie, ale opowiadacie to publiczności, na której są wasi rówieśnicy. I mówicie im: żyj pięknie, przestań brać. Myśl o tym, że życie ma wartość. Myśl o tym, że warto żyć, bo jesteś piękny. I można pięknie żyć. Uwaga, i dłonie będą opuszczane za chwilę ze mną. Trzymać. Muzyka forte. Trzymać. Czekamy na mocne uderzenie, akord. I teraz.
Dzięki, że przyszliście w poniedziałek, za wkład z waszego serca, który włożyliście w ten spektakl, za to, że jesteście bardzo cudownymi ludźmi, z którymi mogę tworzyć tak wspaniałe rzeczy. No i co? Myślę, że w tym gronie będziemy bardzo często się spotykać, tworzyć super pomysły i powiększać nasze grono, tak? Dobra. PATfort Strzelce!
Ze mną. Nie wracajmy jeszcze na ziemię, nie wracajmy jeszcze na ziemię. W brokacie gwiazd nam do twarzy.
Powiat strzelecki!
Jeszcze w obłokach, pobujajmy jeszcze w obłokach, w obłokach najlepiej się marzy. W głębinach źrenic twar południa.